Moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Jeżeli jesteście nowymi widzami, to tym bardziej Was witam, ponieważ dzisiaj będziemy rozmawiali o tym, jak zacząć taką hodowlę kur, jak teraz tutaj widzicie. To znaczy, czy macie małą działeczkę, czy macie mały kurnik, czy nie macie jeszcze kurnika, zastanawiacie się, bo chcecie mieć pięć, dziesięć, może dwadzieścia kurek dla siebie, na własne potrzeby. No i myślicie, jak to zrobić, gdzie kupić, co kupić, jak te kury hodować, więc dzisiaj będzie właśnie taki odcinek, żeby Wam pomóc. Na kanale, słuchajcie, jest ponad tysiąc sześćset odcinków z poradami o kurach, także na pewno każdy znajdzie coś dla siebie. I jak teraz macie w głowie jakiś pomysł, nad czym się zastanawiacie, to najprawdopodobniej ja już na ten temat nagrałem odcinek. Więc jak napiszecie w komentarzu, to Wam pomogę, podeślę dany odcinek. Natomiast dzisiaj skupiamy się stricte, słuchajcie, na tym, jak rozpocząć taką hodowlę, co zrobić, żeby ją zacząć. Każdy z tematów, który dzisiaj poruszę, jest rozwinięty w innym odcinku, ale no nie mamy tyle czasu, żeby każdy dokładnie poruszyć, więc powiem Wam tak bardzo ogólnie, ale to, co powinniście wiedzieć na samym starcie. Więc zacznijmy od podstaw. Jeżeli chodzi o samą w sobie hodowlę kur, nie jest ona trudna, natomiast musimy pamiętać o paru ważnych aspektach, zanim się w ogóle na nią zdecydujemy. Po pierwsze, moi drodzy, musimy wiedzieć o tym, że kury, tak jak słyszycie, wydają dźwięki. Nie każdemu może to odpowiadać, więc jak macie jakichś tam sąsiadów, którzy nie za bardzo są skorzy na takie klimaty, to raczej wolałbym i uważam, że powinniście mimo wszystko to przemyśleć, żeby no, przeanalizować sobie w głowie, czy na pewno gra jest warta świeczki, żeby potem nie było problemów. Po drugie, kury nie zawsze ładnie pachną. Po trzecie, tak jak widzicie, mamy wybieg jaki mamy. Oczywiście my kury puszczamy tam na trawę, staramy się codziennie po dwie godziny, ale też nie każdy ma czas, bo różnie robicie, jeżeli chodzi o czy to praca, czy jakieś tam wasze zajęcia. Dlatego no, warto sobie odpowiedzieć na pytanie, czy po prostu macie chwilę czasu, żeby się tymi zwierzętami zająć. Z drugiej strony zajęcie tymi zwierzętami nie jest trudne, bo wystarczy, że rano wchodzicie, wypuszczacie kurki. Oczywiście pamiętacie o pokarmie, o wodzie, o tym, żeby od czasu do czasu tym kurom posprzątać. No i potem wieczorkiem do kurnika je wpuszczacie, kurnik szczelnie zamykacie, żeby tam nic do tego kurnika nie weszło. No i potem to samo, pamiętając, żeby na bieżąco zbierać od tych kurek jajka. Co ważne, po pierwsze było pytanie, gdzie kupić kury. No to tak, jeżeli chodzi, słuchajcie, o zakup kur, kury możecie kupić na targach, bazarach, giełdach, przez internet, możecie kupić na różnych fermach, po prostu trzeba pojeździć, poszukać, w zależności skąd jesteście, możecie napisać komentarz, myślę, że któryś z widzów, który jest też bardzo doświadczony na ten temat, po prostu coś tam wam doradzi, albo może jest z danej miejscowości, co wy jakoś tam będziecie w stanie się dogadać. Po drugie, moi drodzy, jeżeli chodzi o to, jaki pokarm dla tych kur stosować, bo o to też mnie pytaliście, co i jak. Podstawą jest zboże i podstawą są warzywa. Możecie dawać kurom paszę pełnoporcjową, śrutę, to jest takie zmieszane zboże, różnego rodzaju kukurydzę, kredę pastewną. Jak wpiszecie sobie odcinek, czym karmić kury, spacja i nazwę mojego kanału, to wyskoczy Wam odcinek, w którym dokładnie mówię, nawet tych odcinków z tego co naliczyłem jest dwadzieścia parę o pokarmie dla kur i naprawdę, słuchajcie, będziecie wiedzieli, czym te kury karmić. Polecam Wam kupować pokarm w większych ilościach, po to, żebyście trochę oszczędzili na cenie. Kury karmimy raz albo dwa razy dziennie. Raz dziennie to oczywiście obowiązek. Pamiętajcie, żeby na bieżąco tym kurom sprzątać.
Jeżeli, słuchajcie, chodzi o rasy kur, bo to też istotne, macie playlistę rasy kur u mnie na kanale, ponad siedemdziesiąt ras kur, możecie wybrać to, co Was interesuje i wtedy sobie wyszukać, poszukać. Ja polecam kury na początek Rosa, Sussex, Leghorn, to są rasy, które jak sobie wpiszecie, możecie poczytać, ile jajek niosą, jak się zachowują, jakie to są kury. Ja też nagrywałem odcinek nawet o rosy, to teraz widzicie, to są te właśnie takie ala czerwone. To są e, moim zdaniem jedne z najlepszych właśnie do takiego chowu przydomowego. Nazywają się to profesjonalnie kury ogólnoużytkowe. Jak będziecie o takich kurach z kimś rozmawiali, to e, wspomnijcie, to ktoś wam właśnie takie kury, miejmy nadzieję, sprzeda i was nie oszuka. Pamiętajcie, co ważne, żeby kury wcześniej e, widzieć przed samym zakupem, żeby to nie było tak, że kupiliście, bo się na kogoś powołaliście, a potem się okazuje, że kury wam padły po tygodniu. Też zwracajcie na to uwagę. Dobra, wracając dalej, słuchajcie, jedziemy. Jeżeli chodzi o kurnik. Kurnik to wszystko zależy, jaki wy chcecie mieć kurnik, jakie chcecie mieć warunki dla tych kur. Może być kurnik murowany, drewniany, przerobiony z czegoś, blaszany, yy, gotowy, kupiony przez internet, czego ja osobiście nie polecam, bo to jest wydawanie pieniędzy. No ale jeżeli ktoś chce, to może jak najbardziej. Wtedy ładnie to wygląda, ale ten kurnik jest niepraktyczny. Co ważne, moi drodzy, żeby kura niosła jajka, ona potrzebuje mieć odpowiednie warunki, czyli musi mieć odpowiednią temperaturę, oświetlenie, e, poziom stresu, wilgotność w kurniku, no i oczywiście e, oprócz pokarmu e, też e, bardzo ważne jest to, żeby gniazda były w odpowiedni sposób ustawione. To wszystko, o czym Wam teraz mówię, jak sobie wpiszecie gniazda dla kur, czy temperatura dla kur, czy oświetlenie, wyskoczy Wam oddzielny odcinek, w którym mówię dokładnie o tym, jak tymi kurami się zajmować właśnie i każdy z tych czynników jest oddzielnie opisany, tam będziecie mieli dokładnie, co powinno być. Nie martwcie się, że ja teraz mówię tak, powiedzmy, z jednej strony profesjonalnie i tej wiedzy jest bardzo dużo, dlatego że większość z nas i tak tego nie zastosuje, bo nie będzie w stanie, bo to są bardzo duże koszty, ale trzeba się starać zbliżać do mimo wszystko tego złotego środka, żeby te zasady były zachowane. Co ważne, moi drodzy, pamiętajcie, żeby kury wam przeżyły i żeby one sobie normalnie funkcjonowały, to musicie po prostu je karmić, co jakiś czas sprzątnąć, obserwować, na noc zamykać, na dzień otwierać, jak będzie bardzo zimno, najlepiej wtedy nie zamykać, kontrolować, czy nie są chore, czy wszystko jest ok, czyli czy normalnie się zachowują, czy normalnie jedzą, chodzą. To raczej każdy jest w stanie zrobić. Natomiast żebyście mieli dużo jajek albo żebyście czerpali jakiś zysk z tego, to już musicie trzymać te warunki, o których mówiłem wcześniej, ale te warunki macie opisane u mnie, także każdy może sobie wejść w odcinek i to pooglądać. Przechodząc dalej, jeżeli chodzi o kurnik, to oczywiście podstawa w kurniku to jest karmidło i poidło. Karmidło na pokarm, poidło na wodę. Pamiętajcie, wodę i pokarm wymieniamy codziennie. To są jakieś takie karmidła, powiedzmy podstawowe, ale równie dobrze możecie wykorzystać jakieś miseczki z domu. E, miseczka może być również na wodę. Pamiętajcie tylko, żeby kury miały codziennie i na bieżąco wodę, żeby nie było takiej sytuacji, że im tej wody zabrakło. Pytaliście mnie, bo też było pytanie, słuchajcie, ile kury potrzebują.
tego pokarmu. Większość hodowców sypie kurom na oko, to znaczy więcej niż ustawa przewiduje. Kura średnio tam nawet jak zjada te dwieście parę gramów dziennie, to nikt tego nie przelicza, po prostu sypiecie kurom i sprawdzacie, czy ona to zjadła, potem sypiecie znowu, zawsze kury coś tam w tym karmidle mają, także na początku możecie taką taktykę przyjąć, zboże nie jest jakieś drogie, więc myślę, że na początku jak najbardziej to będzie ok. Pamiętajcie o gniazdach, na pięć kur co najmniej jedno gniazdo. Jak macie więcej kur, no to wiadomo, tych gniazd trzeba mieć więcej. Polecam takie skrzynki, jak widzicie jest to zrobione za pół darmo, skrzynka, tam trochę słomy, może być nawet skrzynka plastikowa, jak macie, taką skrzynkę stawiamy. Czymś tu podsypać, jakąś ściółką, słomą, cokolwiek byście nie mieli, sypnąć trochę tym kurkom, żeby miały. Raz na trzy tygodnie, cztery słomę wymieniamy. Spróbujcie sobie doprowadzić jakiekolwiek oświetlenie, żeby doświetlać kurom, bo tego jeszcze może nie wiecie, ale na bieżąco trzeba kurom doświetlać, szczególnie w zimę, żeby były jajka. Kurnik zamykamy na noc, to chyba raczej podstawa, każdy wie. Grzęda, grzęda, podstawowa informacja powinna być wyżej niż gniazda, no i też pod jakimś kątem po prostu, żeby te kury normalnie siedziały i tyle wam powinno wystarczyć, tu nic więcej wiedzieć nie musicie. Jakieś okienko, żeby chociaż trochę tego światła wpadało. W ciągu dnia, jak jest ładna pogoda, może być oczywiście otwarty kurnik, jak bardzo wieje, jest zimno, no ale to już wiadomo, że wtedy jak jest zimno czy mróz w zimę, no to raczej ten kurnik zamykamy. Jeżeli chodzi, słuchajcie, o wybieg, to super by było, żeby kura miała od razu dojście z wybiegu do kurnika i odwrotnie, gdyby tam jakieś zwierzęta czy cokolwiek was by nie było zaatakowały, no to wtedy ona sobie może do tego kurnika wejść. Kurnik nie musi być taki wielki, jak ja tutaj mam betonowy kurnik, mówię, może być drewniany, przerobiony z czegoś, nie ma to znaczenia. Grunt, żeby, mówię, tam w miarę możliwości było doprowadzone światło i wszystko się zmieściło. Na wybiegu oczywiście wybieg dobrze ogrodzony, żeby tam żadne zwierzęta do te, na ten wybieg inne nie weszły. Jeżeli chodzi o wybieg, co jeszcze jest ważnego? No pamiętajcie, żeby chociaż trochę tego miejsca miały i tu też nie jest powiedziane ile. Oczywiście źródła podają, że metr na trzy kury albo pięć metrów na dziesięć kur w kurniku. To są bzdury. To jest robione, słuchajcie, po to, no muszą być jakieś tam powiedzmy m, e, regulacje, że firmy, które czy też no weterynaria, która zajmuje się drobiem, a wy byście chcieli to robić na większą skalę, no to wiadomo, że wtedy oni to kontrolują, sprawdzają, żeby też nie było tak, że hodowca na metrze kwadratowym ma trzydzieści kur i te kury na siebie włażą, tak? Bo to jest niehumanitarne. Więc to jest głównie po to, natomiast w takich małych hodowlach w sumie ja powiem tak, im więcej miejsca, tym lepiej. Słuchajcie, i to jest wiedza, która wam wystarczy. Tu nic więcej na początek nie musicie wiedzieć. Średnio kura kosztuje, jeszcze może ceny powiem, koło czterdziestu złotych, czterdziestu paru złotych trzeba za taką kurkę zapłacić. Pamiętajcie, że mniej więcej po pierwszym roku od pierwszej nieśności kura przestaje się nieść, wtedy wypadają jej pióra na około miesiąc, potem znowu zaczyna się nieść. Kura zaczyna się nieść średnio między dwudziestym drugim a dwudziestym trzecim tygodniem. Więc jeżeli kupiliście kury młode, musicie trochę poczekać. Jak kupiliście kury stare, one też się muszą przyzwyczaić, także warto im wtedy dać te dwa trzy tygodnie.
No i cóż, i to tyle. To tyle z takich informacji. Życzę Wam powodzenia, jakbyście jakieś pytanka do mnie mieli, piszcie, podeślę odcinek. Tak jak mówię, nie ma sensu tych tematów, słuchajcie, rozwijać, bo każdy z tych tematów jest rozwinięty u mnie w odcinkach, więc możecie sobie wyszukać, yy, posłuchać, pooglądać. Więc prośba tylko ode mnie ogromna, żebyście zostawili łapeczkę w górze i subskrypcję. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć. A, jeszcze jedna rzecz, słuchajcie, jeszcze jedna rzecz zapomniałem. Jeżeli chodzi o koguta, bo mnie pytaliście. Średnio na piętnaście kur powinien być jeden kogut. To nie jest tak, że jeżeli macie koguta, to nie macie koguta, to kury nie będą się niosły. Natomiast profilaktycznie, jak macie małą hodowlę, warto chociaż tego jednego kogutka mieć. No i tyle. Trzymajcie się, hej.